Odniesienie się do różnych komentarzy, które gdzieś tam krążyły wokół tematów fiołków, postanowiłam, że nagram pewien dodatkowy, nie za długi odcinek, troszeczkę uaktualniający kwestię fiołka, może troszeczkę wyjaśniający pewne kwestie, pewne też nurtujące kwestie, zapytania i tak dalej. Pojawiły się wcześniej pewne kwestie fiołkowe przy rozmowie z Iloną Hell. Teraz, jak dobrze pamiętam, nick Parfum Victim czy Parfum Victim, nie wiem, jak to się w sumie wymawia. Niestety albo nie znam, albo nie pamiętam imienia, ale wiem, że dostałam informację w komentarzu, że ogląda regularnie, tylko że jest bardziej, że tak powiem, nieudzielającym się słuchaczem, oglądaczem, obserwatorem. Natomiast oczywiście zachęcam do aktywnego udziału. Natomiast właśnie było zapytanie w kontekście tego zapachu. Ja w ogóle wykorzystuję czas, że mamy z Darkiem, odebraliśmy pewną nową zabawkę, projektor, więc Darek to ustawia, a ja stwierdziłam, że na bieżąco w kontekście fiołków. Ilona wcześniej, Ilona Hell, nie wiem, czy dalej ogląda, czy nie, ale wspominała o kwestii fiołków takich trochę bardziej leśnych, DsQuared, tych Velvet Forest, chyba taka nazwa. Ja je kiedyś miałam w małej ilości. Miałam też fiołki, te takie trochę zapach w stylu meteorytów Guerlain, też Wood, więc różne wersje miałam tych dawnych DsQuared i zapach Masaki, japońskiej marki, ten Bois de Inoki, jak dobrze pamiętam, opowiadałam dosyć niedawno o nich i właśnie wspominałam, że gdzieś tam w tym zapachu można odnaleźć właśnie wspomnienie po tym DsQuared Velvet Forest. Z kolei właśnie, tylko nie znam imienia, bądź nie pamiętam, bo może było podawane, ale nick Parfum czy Parfum, Parfum, nie wiem, Victim, właśnie było zapytanie pod dzisiejszym odcinkiem na żywo w kontekście Trussardi Skin. Przypomnę, ja mam ten unikat, tę buteleczkę dzięki Wicce Dominice, która mi ten flakonik wysłała jako jeden z elementów paczki na rocznicę, 10. rocznicę kanału. Swoją drogą od Agnieszki Audaria wiem, że jakoś teraz w październiku ma być 11. rocznica mojego kanału. No ja powiem szczerze, nie do końca to pamiętam, wiem i w ogóle, no Agnieszka mnie informuje, także wiem, że jest. Więc może bardziej moja rocznica niż 10., to właśnie może bardziej moja 11. Z racji obsesji jedenastki. No i właśnie dopytywała, czy coś w takim klimacie. Ja mówiłam, że ten zapach gdzieś zostanie przypomniany, omówiony szerzej, rozszerzony w czwartym odcinku tej nowej serii playlisty. Ale oprócz tego w ramach odcinka na żywo chciałabym te kwestie trochę fiołkowe może przypomnieć, uporządkować. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie fiołki, takie bym powiedziała lekko słodkawe, urokliwe, wdzięczne, trochę wiosenne, To nie wiem, czy jestem w stanie wskazać coś kropka w kropkę, ale myślę, że takie zapachy może łatwiej dostępne, jak na przykład fiołkowości, może te bardziej iskrzące, księżycowe, Feerie, EDT. Nie wiem, czy nie jest bardziej łatwiej dostępny, chociaż też nie aż tak łatwo, ale może jest trochę lepiej niż to Trussardi. Może fiołki Borsari, fiołki parmeńskie, gdzieś tam troszeczkę. No, ostatnio w butiku Chanel sprawdzałam te najnowsze Chance, one są takie trochę owoce i fiołek, no, ale z tą fiołkowością tam bym polemizowała. Natomiast coś tutaj a propos fiołków, na przykład wzięłam sobie dla przypomnienia Trudon, marka niszowa, zapach Bruma. Mam taki atomizer od koleżanki perfumowej i to jest marka dostępna wcześniej Moon Bar, chyba była na wyłączność, nie wiem jak teraz z dostępnością Moon Bar, ale ta marka była, w pewnym momencie też dołączyła, widziałam, że Galilu. W Galilu też sprawdzałam. W Pradze widziałam chyba markę Trudon w Ingredient Store. Gdzieś tam jest obecna. Natomiast powiem szczerze, wydaje mi się, że dla wielu osób to pewne świetne fiołki to były pewne fiołki w dawnym mainstreamie. No niestety. Nawet jak weźmiemy aktualny mainstream, to wiadomo, ale nawet nisze, to różnie to bywa, że tak powiem, z poszukiwaniami świetnych, wyjątkowych i tam właśnie na przykład dla miłośników nieodżałowanych unikatów fiołkowych mainstreamu właśnie jakieś zapachy w niszy. No. Możemy sobie przeszukiwać nisze, <clears throat> a możemy doznać rozczarowania. Możemy uznać, że słabo jest z tymi fiołkami w niszy, że jednak bardziej tęsknimy za pewnymi fiołkami w dawnym mainstreamie. Z wycofanych zapachów mam Cartier, L'Envol, EDP. Tam jest troszeczkę miodowości i generalnie liście fiołka, jest tam troszeczkę tej fiołkowości. Czy to mógł być zapach dla miłośników tego zapachu? Może można by się było tym zapachem zainteresować, ale czy to będzie jakaś kropka w kropkę? Niekoniecznie. Te iskrzące, przepiękne księżycowe fiolki Feerie, Van Cleef & Arpels EDT, które mam, uwielbiam. Dla mnie ogromnie sentymentalny zapach, przepiękny zapach, ale znowu to jest taka trochę zabawa tematem. To jest ciekawa fiołkowość, którą warto się zainteresować, ale niekoniecznie gdzieś tam znajdziemy zastępstwo dla Trussardi Skin. Ale tak jak mówię, Trussardi Skin będzie ten czwarty odcinek tej nowej serii playlisty wyzwania. Wybrania 111 flakoników z mojej kolekcji, wybranych, przybliżonych, zaprezentowanych, jakaś tam mała część kolekcji, ale właśnie taki wybór po jednym zapachu, jednym flakoniku w jednym krótkim odcinku. Giovanni, nie rozumiem, szczerze mówiąc. Powiem Ci tak, jeżeli chodzi o drugi, ten rynsztokowy komentarz, to jest akurat komentarz, gdzie ktoś zrobi, że tak powiem, z tego użytek, a już teraz sobie można zachodzić w głowę jakiego typu. Natomiast informuję, że usuwanie konta na YouTubie i zmiana nazwy nie pomaga.
Natomiast do rynsztokowych komentarzy niestety ja się zniżać nie będę. Dobrze, w każdym razie, jeżeli chodzi o kontynuację kwestii fiołkowych. Więc ten się pojawi w czwartym odcinku tej nowej serii playlisty. Natomiast mam wrażenie, że aktualnie, że jak chodzi o jakieś takie naprawdę przepiękne, urokliwe fiołki, to najbardziej mi pasują te zapachy, które sobie stworzyłam. Na przykład Violet Mineral, przepiękne mineralne fiołki, przepiękna taka sentymentalność. Czy na przykład bardzo klimatyczny, taki trochę w klimacie nostalgicznej jesieni fiołkowy szypr, zapach o nazwie Alma, czyli dusza. Czy też ekstrakt Violet Vert, czyli przepiękne aromatyczności fiołki w zieleniach. Czy na przykład zapach VV to Verde Violet, fiołki, zieleń wiosny, mokra ziemia. Giovanni, ale kwestie fiołkowe to hit. Dla jednych hit, dla innych nie. Dla mnie myślę hit, chociaż zależy jakie fiołki. Fiołki w takim wydaniu bardzo topornym, ciężko pudrowym, zasłodzonym niekoniecznie, ale fiołki w wydaniu przepięknym, przestrzennym, roślinnym, zielonym, wiosennym, zaokrąglonym, leśnym jak najbardziej. Jest wiele świetnych zapachów, jeżeli chodzi o dawne zapachy fiołkowe, dla wielu nieodżałowane. Natomiast w aktualnych zapachach mam wrażenie, że nie jest aż tak łatwo o świetne fiołki. Ja sobie mocno fiołkową kwestię rozwinęłam w perfumach, tworząc swoje ideały fiołkowe. Giovanni, Dziadzia, 2, 3, ciekawie dobierasz słowa. Dziękuję. Warto też mieć na uwadze, że możemy mieć różne odsłony fiołka i warto też mieć na uwadze, że możemy mieć ten aspekt roślinny, możemy mieć ten aspekt leśny, możemy mieć właśnie aspekt taki właśnie aromatyczny, zielony, ale pamiętając, że my w nutach mamy liście fiołka, my to jakoś kojarzymy, sobie wyobrażamy, ale gdy ja mam w laboratorium absolut z liści fiołka, on ma wydźwięk zupełnie inny. On ma wydźwięk bardzo zadaniowy i on ma wydźwięk takim, powiedziała, bagnisty. Także został użyty na przykład w zapachu El Survival. Natomiast warto też mieć na uwadze, że czasami fiołkowość zahacza o takie składniki fiołkowe, pudrowość, kosmetyczność, czasami połączenie róży z fiołkiem daje efekt szminki. Natomiast wszystko zależy, w jakich ryzach my to utrzymamy. Dlatego, że jeżeli to będzie ładna pudrowość, szlachetna pudrowość, to fajnie, ale jeżeli to będzie zbyt topornie, ciężko pudrowe, zamęczone, to niekoniecznie. Jeżeli to będzie miało taką lekką, zwiewną słodkawość, zaokrąglenie, jak słodkawość fiołków Borsari Violetta di Parma, to tak, ale gdy ta słodycz będzie taka za bardzo ocukrzona, to może nie do końca. I na pewno, jeżeli chodzi o właśnie Właśnie ładnie zachowany puder fiołkowy to na przykład Van Cleef & Arpels Feerie, te wróżkowe, ale EDP. Przepiękny fiołkowy puder. Ładne są w sumie fiołki też marki Brosso, czyli tutaj Brosse AU. Ona kiedyś była ta z mniejszej ilości w Quality Misala. Miałam kiedyś flakonik, różne zapachy tej marki, bardzo ładne, takie kryształowe flakoniki. Natomiast to była nazwa Violet Mint, połączenie fiołków z miętą. Jakaś tam może świeżość od tej mięty się pojawiła, ale nie były jakoś tam mocno miętowe, ładnie fiołkowe. Natomiast warto mieć na uwadze właśnie, że świetne fiołki stworzyła marka Van Cleef & Arpels, te wróżkowe Feerie i EDT, i skrzące księżycowe, i EDP, czyli taki bardziej puder fiołkowy, ale nie za ciężki. Poznawałam, na chwilę wyłączę, żeby odłożyć telefon, wiele różnych fiołków. Fiołek w nutach mnie raczej przyciąga. Mam bardzo dużo różnych składników fiołkowych, natomiast jestem w stanie wskazać też zapachy fiołkowe. Totalnie nie dla mnie. Misia, gdzieś tam z mocnym udziałem róży z fiołkiem, gdzieś tam ten aspekt trochę też może masła irysowego, irysa takiego trochę w stronę taką kosmetyczną. To jakby ta róża fiołek też, jakby to poszło w taką stronę dosyć takiej trochę cięższej, trochę może bardziej kosmetycznej wersji róży z fiołkiem Oriza Jardin d'Armide. Miałam kiedyś jeszcze w Polsce marka Oriza była niedostępna, właśnie Jardin d'Armide Oriza i to jest takie połączenie róża-fiołek. Róża fiołek nadające właśnie efektu szminki Le Parfum de Rosine. Trochę takich zapachów jest. Ja mam wrażenie, że fiołki mi najbardziej pasują roślinne, takie właśnie z zielenią, właśnie z takim życiem wiosny. Bardzo lubię mój zapach Mięto Verde Viole, zielono-fioletowy wiatr, gdzie te fiołki są z zielenią wiosny, zielone liście, taki dystans, a jednocześnie przepiękna, mokra, podeszczowa ziemia. No, przepiękny zapach o świetnych parametrach. Dobrze, na chwilę wyłączymy. Koza Morena, sporo masz tych aspektów fiołkowych, jak rozumiem. Czyli co całą wypłatę na zapaszki idzie. Ja powiem szczerze, od mniej więcej listopada jestem jak na mnie, także raczej staram się ograniczać. Natomiast kolekcja ogólnie przez te moje około 17 albo i dłużej lat perfumoholizmu jest spora. Bartek Bijak, nie wiem, co znaczy to PP. Natomiast mam wrażenie, że już od dłuższego czasu bardziej mnie wciągnęły składniki, laboratorium, tworzenie, dlatego że jestem w stanie wynaleźć perełkowe składniki w różnych aspektach, cudowne, na przykład absoluty kwiatowe i stworzyć sobie ten wymarzony efekt, ten idealnie w punkt efekt. Ja generalnie fiołków stworzyłam bardzo dużo. Fiołki na rynku są, natomiast fiołki są w określone strony poprowadzone, a mi jednak zależało na takich jeszcze ujęciach fiołków, których ja gdzieś tam w zapachach na rynku nie znalazłam. Stworzyłam sobie przepiękny zapach, połączenie fiołków z jeżynami, fiołków z zielonością taką głęboką, surową, bluszczową chociażby. Więc różne zapachy. Fiołkowość, a jednocześnie przepiękny absolut tonki i niuans truskawki w przepięknym moim zapachu Crema Preciosa, prześliczny krem, taka nazwa, ale gdzie wszystko jest w punkt, gdzie jest lekko może właśnie pudrowo, lekko kosmetycznie, lekko owocowo, lekko słodkawo, ale to wszystko jest takie nie za kosmetyczne, nie za ciężko pudrowe i nie za słodkie. Wypudruję czym? Pudrem czy tymi zapachami? No niestety z zapachami pudrowymi nie bardzo. Tak jak kiedyś na przykład miałam taki dosyć ciężki puder Lorenzo Villarosa de Neige, to przeszły mi takie zapachy, szczerze mówiąc. Aktualnie pasują mi takie zwiewne, lekkie, przestrzenne pudrowości typu L'Artisan Le Temps Douce. Zresztą ten zapach miałam na wyjeździe do Pragi i tam go właśnie też pokazywałam, relacjonowałam z kadrami właśnie na panoramę Pragi, nie tylko. Zresztą nawet nie jestem pewna, czy na dwóch wyjazdach do Pragi ja nie miałam tego Le Temps Douce, między innymi. Także przestrzenne, lekkie pudry, owszem, nawet sobie stworzyłam całą serię Polvos, czyli pudry kolorystyczne. Puder żółty, puder niebieski, puder zielony, puder fioletowy, puder różowy i tak dalej. Różne, ale właśnie żeby odczarować te pudry. Żeby to nie były zapachy za ciężko, za topornie, zamęczone, żeby to nie były jakieś takie stare pudernice i tak dalej, tylko żeby to miało właśnie taką lekkość, przestrzeń, urokliwość, bo można ciekawie wkomponować aspekt pudrowy i go tak porozwijać, tak go dopełniać, żeby to nie było takie zbyt toporne, żeby to nie było tak ciężko pudrowe, ciężko kosmetyczne, takie przesadzone. No nic. Kończę. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Miłego wieczoru. Jak mi jeszcze najdzie, co w kwestii fiołkowych chciałabym dodać, jakieś jeszcze kolejne uaktualnienie, to oczywiście dogram. Natomiast trochę filmów fiołkowych na moim kanale było. Tak jak jest cała seria poświęcona róży, seria playlista Perfumowe imię róży oraz irysowi, irysowe oblicze, to myślę, że fiołka też bym mogła tak zrobić, dlatego że ogrom zapachów fiołkowych miałam, mam, poznałam i tak dalej. Różne odsłony fiołkowości. I w sumie sporo zapachów gdzieś tam z fiołkowością mam w swojej kolekcji. Także pozdrawiam, miłego wieczoru i udanego weekendu.
A może wstawię zaraz jeszcze krótkiego shorta z przepięknymi kadrami z dzisiejszego naszego wieczornego spaceru. No przepiękna, przepiękna księżycowa noc, przepiękne refleksy w morzu, no i właśnie przepiękne kadry, przepiękny właśnie też gra świateł, gra nocy, gra widoków. Ale to dodałam na Instagram po powrocie i może dodam jeszcze jako short. No, spacer iście udany, jedna z takich dosyć survivalowych tras, ale wybrana taka nie najbardziej survivalowa, taka przystępna. A to jak najbardziej fajny właśnie taki nocny spacer. Morze, wiatr, przestrzeń, noc, gwiazdy, księżyc, tak przed snem. Jurek Bem pyta, co jest. No na chwilę, znaczy na chwilę, no w zasadzie my kończymy, także na chwilę już zostawiam taką końcówkę jako podcast, ale generalnie większość się zapisze, większość była z obrazem, były to rozważania wokół kwestii fiołkowości, ponieważ te kwestie gdzieś tam w komentarzach od widzów się pojawiały, czy to kwestia unikatu fiołkowego, gdzieś tam bardziej takiego leśnego, DsQuared, czy też właśnie przepięknego unikatu fiołkowego Trussardi. Tak. Rozumiem, że nie nerka, a narka, tak. Miłego wieczoru i miłego weekendu. I będziemy kończyć. Odcinek się oczywiście po zakończeniu zapisze, także można sobie obejrzeć, posłuchać od początku i w razie czego odnieść się w formie komentarza, jeżeli ma się jakieś spostrzeżenia w kontekście kwestii poruszanych w filmie, głównie różnych odsłon fiołka, uaktualnienia też pod kątem zapytań widzek. Ogólnie chodzi o gdzieś tam troszeczkę aktualne spojrzenie na kwestię fiołkowości, dawne zapachy, chociażby mainstreamu i aktualne fiołkowości, bo gdzieś tam faktycznie Ilona i ostatnio jeszcze dzisiaj druga osoba dopytywała o pewne kwestie fiołków, właśnie tak jak mówię, chociażby przy okazji dzisiejszego w innym odcinku na żywo pokazywania fenomenalnego unikatu Trussardi Skin. Fiołki w takim wydaniu lekko słodkawym, ale nie zasłodzonym, bardzo urokliwym, bardzo wiosennym, nieodżałowany unikat, który mam dzięki Witce Dominice, która mi wysłała na 10. rocznicę kanału paczkę, w której właśnie między innymi było to Trussardi Skin. Także nic, ja się żegnam, miłego wieczoru i do usłyszenia. Odcinek się zapisze, można sobie posłuchać, obejrzeć, czy ten, czy jakieś inne zapisane odcinki na żywo, czy jakieś inne dłuższe wideo, shorty, czy coś z playlist, czy posta wstawiłam o 11 jesiennych klimatów, które gdzieś tam zostały ostatnio stworzone, bądź będą a propos moich różnych tworzeń. Anastazja, no widzę, że bardzo inteligentny komentarz, także żegnam, pozdrawiam.